Moi drodzy, idzie jesień, nie ma na to rady, dnie stają się krótsze, przychodzą deszcze, a my przygotowaliśmy dla Was 36, 37 połączony numer Tygodnika Poradnika Rolniczego, w którym piszemy m.in. o porozumieniu handlowym z USA, które nie jest dobre dla Europy. Przeczytacie też o rolnikach pięknych, dwudziestoletnich naszych czytelnikach, którzy lubią swoją pracę i są szczęśliwi. Piszemy też, jak jesienią walczyć z wyczyńcem polnym i o festiwalu starych ciąglików w Wilkowicach, festiwalu osobowości i maszynowych osobliwości. Piszemy też dla Was o łaciatych stulatkach i wbrew nazwie wcale nie chodzi o krowy. Dlaczego kozłowskim dostawcom do Mlekowity nie zależy na wyższej produkcji, a Lidka Kudła, pełna zapału rolniczka, która dostarcza mleko do OSM Sierpc, może sobie pozwolić na niestosowanie szczepień. Jak automatyczny system żywienia sprawdza się w gospodarstwie Walerzaków, dostawców do Mlekpolu. I kolejny tekst o pięknych dwudziestoletnich naszych czytelnikach, bo przecież w tym roku obchodzimy nasz jubileusz, których serów próbowali nawet urzędnicy w Brukseli. Zapraszamy też Was na kongres Polskie Mleko. Warto, naprawdę warto na niego przyjechać. A jeżeli ktoś z Was nie ma Tygodnika Poradnika Rolniczego, w opisie do tego filmu jest link prowadzący Was do formularza. Jeśli go wypełnicie, natychmiast przesyłamy bezpłatny egzemplarz. Zapraszam do lektury.